I witamy Państwa na dzisiejszym polowaniu. Oto na naszych ekranach mister Kerr. Fantastyczny czołg Locust. Zobaczymy, jak długo przeżyje. A tutaj kolega Robert Ja dwadzieścia jeden w niemieckim fantastycznym pojeździe Panzer jeden C. Zobaczcie, co on robi, zobaczcie, jak on jedzie. On praktycznie sunie do przodu, zobaczymy, co dalej. Tutaj grill, czy go widzi, czy go upoluje? Niestety nie. Ślepota, ślepota. Czy wyrżnie w te wagony? Oj tak. Kolega Robert, <laughs> o, niestety nie udało się. Jedziemy dalej, a oto kolega na naszych ekranach Pingwinex w jakże zacnym pojeździe T dwa Light. Fantastyczny pojazd z niesamowitym silnikiem i zobaczcie, jak on zadarł tą lufę i jaki piruet. Och, on jest niby łyżwiarka na lodzie. Zobaczmy teraz, co będzie dalej. Następny jest kolega Odions na naszych ekranach również w niemieckim czołgu z pancernych niemieckich płyt stalowych. Czy to przyniesie mu zwycięstwo? Czy będzie na tyle mądry? Oj, przed nim Babok. Babok przeokrutny, który nie wyrobił, nie wyrobił. Niestety chyba nie nasmarowali dobrze, chyba nie nasmarowali dobrze tego. Jedziemy dalej i znów kolega Pingwinex, on nie jedzie, słuchajcie, on nie jedzie, on sunie niczym szczupak na płytkiej wodzie. Takich przygotował trener, zobaczmy, ile Pingwinex tutaj przeżyje. Obok niego kolega Odi... Odinox. Kurczę, nie widzę już, stare oczy, szanowni państwo, stare oczy, ale jeszcze mogę komentować, jeszcze jakaś kasa poleci od telewizji polskiej i został staranowany niestety, czy zostanie teraz zniszczony? I tak, wygrywa kolega Pingwinex, ale będzie nagroda specjalna dla Pingwinexa, jeżeli będzie uciekał przez minutę. dwanaście czternaście, jeżeli będzie do jedenaście, to zobaczymy, to zobaczymy. Fantastyczna nagroda, nowy Mercedes S-klasa. Jedzie schować się? Nie, nie wierzę, nie może się schować. Co on robi? Zobaczcie, co... Leć, leć, słuchaj, leć po złoto. Co on robi z tymi babokami? Och, jakie piruety. Nie mogą w niego trafić, ale czy teraz... Och, i grill zakończył jego zmagania. I oczywiście oddajemy głos do studia, a ja tutaj powiem, kto co wygrał. Prawdopodobnie kolega nie uciekał minuty, więc nagroda specjalna zostaje w moim przepastnym brzuchu, czyli śliwy w czekoladzie.